E, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku Zagrajmy w The Sims trzy. No więc tak, mm, tamta rodzina usunęła mi się i stworzyłam nową. No ale wszyscy są mniej więcej podobni do tych, co byli w ostatnim, w ostatnim odcinku. Więc wam pokażę jeszcze. No raczej się nie zmienili z tego, co widzę. Tylko dodałam córeczkę i teraz będę psa robić. No dobra. Teraz mm, nadamy mu imię Bany. Obiecałam, że będzie Bany, więc będzie Bany. To będzie dziewczynka, tak, a rasa? Mm, nie wiem, jaką zrobię rasę, muszę poglądać najpierw. Foxhoundy są fajne. Albo Beagle. No bo bulldogi, czy tam jakieś boksery, czy tam jakieś dalmatyńczyki do mnie nie przemawiają. Wolę takie pieski, o właśnie takie. Takie spanielki, czy takie tam różne. Nie postarali się nad tymi psami, muszę wam powiedzieć. Nie postarali się, ponieważ mm, one mają długą sierść, nie krótką. O, ale fajne. O, ale słodziak. Nie, no dobra, zostaje ta. Mm-mm. Tu nic robić nie będziemy, bo tu jest sierść. Jak widzicie, tej sierści mm, zmieniać nie będziemy, bo jest według mnie dobrze. Damy mu tylko obrożę i jej, jej obrożę. Mm, chciałam zrobić jej takie serduszko ładne. Dobra, piękne serduszko. Tak, różowe musi być. Musi być różowe, bo dziewczynki kochają różowy. O tak, o tak, o tak.
No dobra. Teraz już <laughs> mamy pieska słodkiego. No i możemy wybrać mu cechy. Pie-, pies ma tutaj zestaw, um, ma trzy, trzy zakładki. No właściwie to cztery, ale to ze wszystkimi. Tutaj jest um, takie umysłowe, tutaj e, fizyczne, no a tutaj taki styl bycia. No na przykład jak ktoś jest agresywny, jakiś, jakiś pies, czy... Ale on słodko rusza oczkami! <laughs> Przepraszam, ale strasznie się tym podniecam. Bardzo fajne to jest dla mnie. Będzie przyjazna. Mm, lojalna. <laughs> Zawstydzająca. Na pewno będzie leniwa. <laughs> Według mnie psy... No, ja mam psa, który... No... jest naprawdę troszeczkę <laughs> leniwy, bo całymi dniami po prostu leży na kanapie i nic nie robi. <laughs> Dobra, kończymy tę rodzinkę. I teraz mm, wybieramy się do tworzenia domku. Ui, dom! E, jako że w poprzednim odcinku nie dawaliście chyba za dużo komentarzy, chyba zero nawet, ale myślę, że z, czas, z, z czasem będzie ich coraz więcej tych komentarzy. No ale to nie będę grała na kodach, dopóki ktoś mi nie napisze, że chce, żebym grała na tych kodach. Więc na razie będziemy tak grać. Hmm. Może co ja robię? Parent. Parent. No i okej. Okay. Zaraz będę musiała też nagrać um, nową serię. Zaraz będę nagrywała kolejny odcinek, pierwszy odcinek innej serii. No, stu, Stra będę nagrywała, bo chyba, chyba nagram Stra, bo dawno nie nagrywałam Stra. Już chyba jakieś trzy tygodnie, czy dwa tygodnie. Już nie pamiętam. Szósta minuta. Dobrze, że dzisiaj sobie ustawiłam stoper, bo ostatnio e, filmik miał chyba czternaście minut. O, załadował się. No i tak. Mm, no, filmik miał czternaście minut i miałam problemy troszeczkę, żeby go wrzucić, ale się udało. Um, teraz, który <laughs> wybieramy dom?
Ja bym chciała taki z dwoma sypialniami, bo mm, troszeczkę niezręczne by było y, spać z... No, rodzice spać w jednym pokoju z dzieckiem. No, troszeczkę niezręczne to by było. No, coś ty. Coś ty, coś ty, coś ty. Mm, fajne są tutaj te domki, malutkie. Ja bym chciała jakiś taki większy, no ale tu nie ma, widzę. Widzę, że tu nie ma domków, więc chyba będę musiała użyć kodów, żeby sobie zrobić jakiś domek. Widzę, że to będzie naprawdę konieczne. No. No dobra. W takim razie, jak mi się nie uda, jak mi nie starczy pieniędzy, oczywiście, że mi nie starczy pieniędzy. No trudno, zobaczycie, jak Wera buduje domy. Jak Werkoss buduje domy. Nie jestem jakimś tam majsterkowiczem, który buduje jakieś wyimaginowane modern house'y. Mm, po prostu ja po prostu buduję tak, jak mi się podoba. Lubię domy nowoczesne, jednak nie umiem ich robić. I robię bardziej takie domy podchodzące pod renesans. Jednak nie lubię, jak coś jest takie strasznie stare. Lubię, jak ma taki, takie kolumny starsze, to tak fajnie wygląda. Jak ma na przykład... Y, lubię, jak na przykład jest stół nie drewniany, tylko właśnie z tego samego materiału, co... No po prostu jest z drewna, tylko że jest pokryty materiałem tego samego koloru i tego samego rodzaju, co kanapa. Cały zestaw wypoczynkowy. Bardzo lubię takie elementy. No ale pewnie nie o tym chcecie teraz słuchać, więc zaczynam się do budowania. Hm. O, ósma minuta ruszyła. Dobra. Zaczynamy. Mm. Wydaje mi się, że mm, będzie jednopiętrowy, ponieważ nie wyobrażam sobie, żeby był sens budowania jakiegoś większego. Dobra, może zaczniemy od takiego przedsionku. Tutaj uważam, że takie malutkie pomieszczenie takiego koloru byłoby idealne. Nie lubię, jak są te siatki włączone. Dobra, teraz kuchnia. Kuchnia będzie koloru, wydaje mi się, takiego brunatnego, takiego jak tutaj jest, albo tego. No więc chyba zrobię tego koloru. No taka kuchnia, taka średnia. Mm, następnie będzie salon. Sialon chciałam <laughs> powiedzieć. Dobra, śmiechu warte. Mm, salon i będzie, tutaj będzie taka jadalnia mała. No, mała. Mała ona nie jest, ale nieważne.
No tu będzie taki korytarz i tu będzie, będzie salon. Taki salon powinien starczyć. Um, tutaj będzie pokój ten taki dla rodziców. Um, a pokój dziecięcy będzie po drugiej stronie. Tu będzie pokój dziecięcy, tylko że tutaj będzie taka podłoga, takie puzzle tu będą. Takie puzelki wydaje mi się, że będą bardzo odpowiednie do domu mały, do pokoju małej dziewczynki. Ym, teraz stworzymy trzy łazienki. Tutaj będzie jedna taka po prostu ubikacja, czy coś tam. Ym, tu będzie druga łazienka rodziców. No już troszeczkę większa. Niebieska, no i yy, dziewczynki. Dziewczynka będzie miała łazienkę kilkukolorową, ale też niebieską. No ale będzie miała już troszeczkę mniejszą niż rodzice, więc mm, sądzę, że nie powinno być źle. O, i teraz stworzę takie pomieszczenie, e, takie biuro w zasadzie to będzie, w którym będzie, e, będą dwa biurka i tutaj będzie po prostu takie studio pracy, że tak to nazwę. Studio pracy. No, halo. Dobra. O, troszeczkę mnie brzuch boli, nie wiem z czego. O, no właśnie źle klikłam. Ojejku, jejku, jejku. E, wybaczcie, jeśli słyszycie szumy w tle, ale niestety mam gościa. Niestety. No cieszę się, że jest ten gość, ale nie będę nic mówić już. Jeśli jesteście tacy dociekliwi, to powiem wam, że to moja babcia. Nie będę przed wami niczego ukrywać. Przynajmniej się postaram niczego nie ukrywać. Bo nie lubię w sumie, jak oglądam kogoś, kto uważa, że jak ktoś nie powie, na przykład w YouTubie nagrywa filmik i ktoś tam krzyknie, to nie powie, kto to jest, bo, bo nie chce udostępniać danych y, prywatnych. No dla mnie to jest troszeczkę dziwne. Wydaje mi się, tak jakby y, ci ludzie mieli na myśli to, że ktoś zaraz y, będzie wiedzieć, y, że na przykład ktoś ma, nie wiem, córkę czy coś i na przykład od razu pojedzie tam do miasta, które ma podane w opisie kanału, gdzie mieszka i zacznie szukać tego dziecka, no nie? To jest dla mnie już troszeczkę chore i wydaje mi się, że nie powinno być takich osób na YouTubie, którzy no tak się zachowują, bo dla mnie to jest troszeczkę, no, troszeczkę, jakby to powiedzieć, nieeleganckie. E,